To już drugi hackathon młodzieżowy, Youth Krak Hack. Po sukcesie zeszłorocznego hackathonu, który dotyczył ogólnie polityki miejskiej względem młodzieży, udało nam się skończyć dokument Strategia Młody Kraków 2.0, który został przyjęty przez Radę Miasta Krakowa w tym roku. No i teraz kolejny krok, hackathon poświęcony stricte kulturze. Kultura dla młodych i młodych. Wśród mentorów, których zaprosiliśmy do udziału w tym projekcie, są zarówno osoby zajmujące się kulturą, zajmujące się zarządzaniem projektami, ale również przedstawiciele instytucji miejskich, KBF-u, Instytucji Kultury Krakowa, żeby mogli też od razu powiedzieć na przykład, że podobne projekty są realizowane, coś można połączyć, doradzić.
Przyszłam dzisiaj na hackathon Youth Krak Hack, żeby wymyślić coś nowego dla Krakowa, dla nas młodych, wyjść z jakąś inicjatywą, pomysłem dla naszego miasta. Mamy zespół pięcioosobowy. Jesteśmy w fazie projektu, rozbudujemy nasz pomysł. Staramy się połączyć parę kategorii i wolontariatu, i młodych artystów. Bardzo fajna inicjatywa, możemy tak naprawdę głosem swoich projektów powiedzieć, co chcielibyśmy zmienić.
Taka forma sprawia, że niejako miasto wychodzi do nas, pytając nas o to, co my chcemy zmienić, co nam właściwie przeszkadza i co dla nas stanowi problem. My jesteśmy studentami ekonomii i skupiamy się właśnie na takich kwestiach społecznych w ramach naszych studiów, dlatego też wybraliśmy grupę osób, z którą działamy właśnie w trakcie naszych studiów w różnych projektach, dlatego że znamy się i już wcześniej działaliśmy i wiemy, że dobrze ze sobą współpracujemy.
Ja na przykład jestem z Krakowa, mieszkam tu całe życie i jakby no staramy się, żeby te rzeczy, które jakby irytują nas wszystkich młodych ludzi, żeby to jakoś zmienić, tak? A jeżeli miasto daje takie możliwości, mówi, że pokażcie, co chcecie, my postaramy się to dla was zrealizować i wiem, że są na to środki, no to czemu nie? Świetna szansa.